Cześć, dzień dobry, kłania się Bellator Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Właśnie rozpoczynamy rozładunek drogowej frezarki gąsienicowej Wirtgen W dwieście dziesięć i. Tomasz za sterami. Dzisiaj lecimy z rampy, nie z najazdów, bo laweta, zestaw niskopodwoziowy nie jest do tego przystosowany. Właściwie można by było zjechać po najazdach, ale po co się męczyć, jak, jak jest rampa i Tomasz tutaj sobie elegancko radzi z tą maszyną. To jest kolos trzydziestotonowy, także zawsze trzeba tutaj trochę czuć respekt, uważać, żeby nie zahaczyć bębnem przy zjeździe. I ten zjazd po prostu odbywa się całkiem szybko. Nie ma większego problemu, Tomasz ma doświadczenie, pracował na frezarkach, więc nie jest to dla niego żadna nowość. I już frezarka rozładowana i teraz przejdzie przegląd, poprawki, tak żeby móc ją przekazać klientowi, który ją zakupił. Jeżeli szukają Państwo używanych maszyn drogowych, serdecznie zapraszamy do kontaktu. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.